Właśnie dzień dobry. To dzisiaj piątek. O, to mleczka się napić. Jeszcze została pizza, to podgrzaliśmy sobie, żeby z rana skosztować, bo się zmarnuje. I chciałem właśnie ogółem wszystkich, a kołnierzyk nałożyłem. Ogółem wszystkich pozdrawiam. A i chciałem podkreślić, że ta ogółem cudowna kobieta, pani Ewa, to chyba wie, że niedługo mam urodziny i chyba mi na urodziny wysłała trochę alkoholu. To wypiję z Meksykanem. Może ktoś przyjdzie, to kieliszka czy dwa. Tam ja wszystkiego nie będę pił, bo ja ogółem nie jestem alkoholikiem. Żadnym. A jeszcze jak ja otworzył piwo wczoraj, to papierosami zasłoniłem. Bo ja nie piję. Wczoraj tam o 17 otworzyłem. O, pół piwa. I chciałem właśnie o, na patelni. O, i ketchup. Dużo właśnie dałem ketchupu. I tego białego. O, to jak Polska. O, biało-czerwone, bo ja Polak. I byłem bardzo pyszne.
Panie Wojciechu, proszę wydać ocenę.
Proszę o takich rzeczy się nie pytać. To jest cudowne. A nie, wczoraj też ocenę. Ocenę to w szkole się dostaje oceny.
To jest pyszne. Ludzie jak dzwonią do mnie, mówią, całe te szaleją i do sklepu na zagranicy Polacy widzą, jak ja coś robię, czy coś jem, to od razu do sklepu kupują i to samo. Widzą, jak ja robię i to samo robią. Mówi, o, to naprawdę jest bardzo dobre.
A ja
I przypomina się dla nich rodzinny dom. Siedzą Polacy za granicą i non stop mówią, że przypomina się mama, tata, że babcia, całe te, że w domu jak robią. Czy święta, czy są w domu, czy niedziela. Aż leci. To nic. Będą dzieci. A co chciałeś się spytać?
Chciałem się spytać się, czy jak, ale pan już to powiedział, że jak, bo ja chciałem w sprawie rodziny się spytać się, czy jak dzieci są, czy matka, czy ojciec za granicą, to jak pan powiedział, że przypomina się dom ich. Bo czy to prawda, że jak z Anglii do pana dzwonili, to też mówili, że tak idą do sklepu po te, co pan też
Do polskiego sklepu.
do polskiego sklepu idą, tak?
I kupują to, co ja robię, całe te i tak samo starają się robić, mówi, no to naprawdę są pyszne rzeczy. No bo ja ogółem kiedyś pracowałem trochę w kuchni. Znam się, jak robić. Się śmieli, jak ja robił z pomarańczami i rodzynki jeszcze na koniec rzucił bigos. To był bardzo pyszny. To na słodko.
Bardzo pyszny był.
To nie było. To przysłali, znajomy przysłał swojską kapustę. Ona jest o wiele lepsza, jak się kupuje w sklepie czy w budach. I całe wysłał i ogółem zrobiłem. I to o, Bardzo dobre. No, poranek.
To może na zakończenie pozdrów pan kogoś.
To pozdrawiam. A jeszcze później będziemy truskawki jeść ze śmietaną. To też się nagra. O, i pozdrawiam właśnie tego Michała. I ogółem wszystkich pozdrawiam, którzy mnie oglądają. Mam bardzo dużo widzów. Chcą mnie oglądać. Bo widzą, że jestem ogółem. Jak ktoś dzwoni, nie denerwuje mnie, nie wyzywa. Całe te ja ogółem z każdą osobą potrafię porozmawiać, wysłowić się. Tak jak ktoś przez telefon, o, jak teraz z samego rana obudziłem się, przyżegnałem się, o, spytałeś się, co będziemy sobie, mówię, to trzeba kończyć tą pizzę, bo się zmarnuje, bo ciepło jest. Bo truskawki są w lodówce. To się zrobi jeszcze. Wszystko się zrobi i wszystkich ludzi, którzy mnie oglądają, wszystkie cudowne kobiety, które wstaną. Może która będzie chciała bliżej mnie poznać, to ogółem proszę napisać do mnie list i wysłać zdjęcie i numer telefonu, to będę dzwonił. Będziemy może gdzieś tutaj niedaleko, może gdzieś z Białegostoku albo koło Białegostoku, to zawsze można się spotkać, porozmawiać, gdzieś sobie iść na lody, czy usiąść sobie na ławce, porozmawiać. Teraz lato zaczęło się, to Można na plażę iść jakoś sobie, poopalać się razem cudownie. I dla wszystkich wolnych kobiet przysyłam bardzo gorącego buziaka. No i życzę dobrego weekendu dla was. Dla wszystkich. I dla mężczyzn, i dla kobiet. I dla dzieci. Dzieci też oglądają na pewno mnie. Dzieci są wspaniałe, kochane. I wszystkich was serdecznie, gorąco pozdrawiam. I bądźcie zawsze ludźmi uśmiechniętymi. Proszę nie denerwować się. Być normalnym, wesołym, niesmutnym człowiekiem. A to nawet mleka nie spróbowałem, ale spróbuję jeszcze. Bo o, jeszcze mam co. Muszę skończyć. O, przychyliłem się na pół. O, ile jeszcze uciekło.
Dobra.